Witam Was, kochani, Andrzej, co dalej? Życie króla na Filipinach. King Wsi. Słuchajcie, miałem dzisiaj dużego stracha. Tak jak widzicie tutaj e, tajfun przeszedł. Był niedaleko, ale dopiero godzina siódma rano. E, praktycznie obudziłem się o godzinie czwartej. Mówię, coś, coś jest nie tak. Nie padało, ale strasznie wiało. Porobiło trochę szkód. Dopiero co z domu, można powiedzieć, kawkę wziąłem i wypiłem i oglądałem wszystko. Aczkolwiek kabanos jest zadowolony, bo to jego najlepsze jedzonko spadło. Banan się złamał. Tutaj wędzarnię też troszeczkę poszarpało. Poszarpało dach, który Marcin zrobił. No, także powiem wam, no nie było fajnie, nie było fajnie. Zobaczymy, jak to złamało. O kurde, powiem wam, nawet tego banana targnęło ostro. No. Tu go tak złamało. No wiało, no taki, powiem wam, że w Polsce też przeżyłem nie kilka takich, można powiedzieć, e, nawałnic, e, czy tam wichur i tak dalej. Gdzie dwa banany mi złamało. Tutaj jeden banan i słuchajcie, tutaj drugiego wywaliło. No. Obaliło drugiego banana. Także miałem troszeczkę stracha. Tak, z korzeniami go tutaj targnęło. No, także tak wygląda po tajfunie. Aczkolwiek gdzieś tam dwieście trzysta kilometrów od nas e, był ca cały, cały centrum. Ale no wiadomo, jest to sezon deszczowy, tajfunowy, więc e, trzeba się do tego tutaj przyzwyczaić. Kabanos wcina swoje ulubione liście bananowca. I tu banan właśnie, kurde, tu mi banan tak samo jest, którego wyrwę. O, żeby nie spadł mi całkiem. O, mam banana, nie zawaham go się użyć. Aczkolwiek jak on może mm, dojrzeje. Cały kiść, widzicie? O, ja tylko zaraz e, utnę z tamtej strony i, i tyle. O, kabanos zadowolony. No, tutaj Ale także nie było prądu. Włączyli, ale e, ja właśnie zauważyłem wczoraj, bo też nie było prądu i zauważyłem dużo, e, można powiedzieć, elektryków, ludzi, którzy ścinają e, drzewa. Ja mówię, o, robią porządki, bo e, linie, prawda, elektryczne, a to chodzi o to, że słabe gałęzie, słabe liście, jak są, to jak jest wiatr, to mogą e, spaść i wiadomo, zerwać e, te, e, uszkodzić linie elektryczne, przesyłowe i tak dalej. No, większych szkód tutaj nie widzę. No, ale nawet szkoły są odwołane, bo młoda do szkoły nie poszła, dostała po prostu taki e, komunikat, że e, no, szkoła jest odwołana. Także w Walencji się działo trochę. Ja miałem stracha, powiem wam. No, ale co niektórzy, ja mówię, tajfun. Nie, no problem. No to jak no problem, to no problem. No, ciuchy poz, pozwiewało, powiem wam tak. Ciuszki pozwiewało. Trochę. Trzeba pozbierać. No. Także e, zawsze coś się dzieje. Zawsze coś się dzieje. Tu wiecie, jak tu wiało, jak wyszło normalnie. No to było szok. Ale podobno najlepiej e, z tego, co przed chwilą się dowiedziałem, jak jest tajfun, jak jest wichura, nie wychodzić z domu. No. Najważniejsze, że e, wędzarnia cała jest. No. Wędzarnia jest cała. Drzewko w środku dosycha, ale w ogóle nie padało. W ogóle nie padało. Zobaczymy, czy są jeszcze jakieś straty. Jakieś... No mnie to bardzo ta palma interesowała, ale ona nawet jakby na dom spadła, to muszę te kokosy zebrać, wiecie, bo jak spadną na głowę. Były, te, niby ta palma była czyszczona, ale, ale powiem wam, że e, nie wszystkie kokosy po prostu są zerwane. No. Także no wiało, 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 wiało. A tutaj właśnie w tym baseniku, co ja wam kiedyś powiedziałem, no to chcę zasadzić, yy, No, a czy zasadzić, e, zahodować tilapie, bo tu jest, tak wam pokazałem, żaba i tu jakieś rybki są. Te tilapie, może dwie albo trzy. No, nie ma dużych szkód, ale powiem wam, byłem wystrachany, wystrachany. Tutaj te owoce już niektóre chyba dojrzały. No, jedna już dojrzała, bo żółta jest. Jest. O, gotowa do jedzenia. Trzeba zerwać. Tu też są jakieś owoce, będą na tym drzewku. No. Nawet są tam. I jeszcze jest jeden owoc. Też, który już kiełkuje. Patrzcie, jaki fajny. O. Taki. To jeszcze musi do, dokiełkować. No. Także nie widzę tu większych jakichś strat. Koza. Koza. Bałaś się? Bała się koza. Ale wyskoczyłem, mówię, wow, coś się dzieje. A to wiało. Pamiętam w tamtym roku tak samo, moi kochani, e, było w ambasadzie na Siquijor. Stałem w drzwiach, słuchajcie, bo podobno jak jest e, jakiś tam e, no, tajfun, czy huragan, czy coś, to najbezpieczniej podobno jest w wannie, e, nad e, w, ościeżnica na tym, e, w drzwiach, nie? No, to wczoraj było sprzątane. Wczoraj było sprzątane i tak tu nawiało. No. Strasznie. Hello? Good morning?
Hello, good morning.
Good morning? No. I pies, good morning, ja? I dog jest. No. We have all banana ready to eat. No, tutaj, a u sąsiadów też połamało. Też widzę, targnęło banana. No, jakiś sezon na banany. No. Przewiało. <clears throat> Na drodze, <clears throat> na drodze chyba nie ma żadnych szkód. Dopiero co, tak jak mówię, wstaliśmy i wychodzę z domu zobaczyć, co się stało. Może jakbym tam dalej pojechał w górę, to bym zobaczył. No i co? I właśnie ci elektrycy cięli wszystkie drzewka te słabe i teraz wiem dlaczego. Po prostu wiedzieli, że coś idzie. Jakiś tajfunek i żeby nie narobiło większych szkód, to pościnali.
Andrzej i co dalej? Nie wiem. Podobno jak jest tajfun, to trzeba się martwić po tajfunie, a nie w trakcie tajfunu. Tak? Tak dzisiaj się dowiedziałem, ponieważ budzę się i mówię: tajfun, tajfun. I słyszę: tajfun? No problem. I tak trzeba się martwić po tajfunie. O. Dancing, dancing.
Ano na?
O. <laughs> Z samego rana. Taniec. I bardzo dobrze. Taniec, uśmiech na twarzy. Powinien być. Pozdrawiam Was serdecznie, Andrzej. I co dalej? Mam nadzieję, że tajfunu nie będzie. A jak będzie, to będzie szczęśliwy, tak jak połamie jakieś palemki, byle innym ludziom po prostu krzywdy nie narobiło, żeby domów po prostu nie pouszkadzało. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Andrzej i co dalej? W następnym odcinku.